Bas, Toma.
Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Alex i wraz z moją cyfrową rodzinką zapraszam Was na grudniowy entertainment. Pierwsze, co tutaj trzeba zrobić, to zdecydowanie zmienić pogodę, bo teraz jest lato, zmień porę roku na zima. No nie chcę Wam nic mówić, ale to Wy będziecie mieli najbardziej przerąbane od tej maszynki. Hi, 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 hi. Mamy zimę. I pomyślałam sobie, że w ramach oszczędności, ponieważ mam 3600 dolarów, więc trzeba obciąć koszty i odmówić Cyrylkowi. Aha, muszę poczekać, aż Cyryl tutaj przyjdzie. To wtedy mu wymówię pracę. Co? Ja chciałam <laughs> kupić choinkę. Ona jest taka tycia. Tu jest duża. Uff, już się wystraszyłam. Chcę zrobić świąteczną atmosferę. Która jest ładniejsza? Ej, ta jest ładna. Ona jest chyba z jakichś modów. W sumie chyba też. Tą chcę na polko. Jaka zajebista. O kurczę, to jest świecący renifer. No to ja to muszę mieć. To jest... <gasps> Wow, ale choina. Ona się pewnie świeci, prawda? Trochę... Nie no, w sumie 105 złotych kosztuje. No to mogę ją w sumie kupić. Bo mam pewne obawy, czy to będzie ładnie wyglądać. Niebieską chcę. Dam tu. W nocy zobaczę, ale nie, bo to jest na podwórku Otomanów, a ja nie chcę mieć z nimi nic wspólnego. A chciałam coś im jeszcze fajnego zrobić. Zastanawiałam się nad tym, co by było, gdyby oni nie mieli możliwości wyrzucenia śmieci i czy zginęliby od much. Więc wpiszę tutaj koda. Zamknę śmietnik na klucz i teraz Otomanowie zostali pozbawieni wszelakich możliwości wyrzucenia śmieci. Ło, jak to super wygląda. Ale mam teorię, że tu nieważne jakie są światła. To zawsze będzie białe. Samantha jest matką roku. Tutaj jedno zaśmierdziałe śpi, drugie beczy pod łóżkiem, a ona po prostu sobie gra na maszynie w jakieś ufolutki. Pora zawijać się do szkoły i teraz powinna dostać awans, bo jest szczęśliwa. Ale chwila, jeszcze wymówimy, ale to Samantką pogram. Wymów pracę.
Sul sul.
Basso foul.
Lecisz na niego?
Baronko.
Uda Fladade.
Przyspieszam czas i zobaczę, co tu się będzie działo.
Kto dzwoni? Czy Dawid może podejść do telefonu? Nie, wiesz, że spadaj. Aha, on wrócił ze szkoły. Oho, przyprowadził koleżankę ze szkoły. Znowu ma prychole na twarzy, a ta jest jeszcze ładniejsza niż poprzednia. To jest ona? To jest jego? Nie, to jest inna laska. O matko, co tu się w tej łazience stało? Ale dziecko się będzie bawić dobrze. Ty, nie, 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 nie idziesz spać. Możesz jej opowiadać dowcipy. Co? Młodemu grozi wyjazd ze szkoły? Ciekawe, czy tutaj dziecko mogą wyrzucić ze szkoły. Ojeju, Tomek nie radzi sobie zbyt dobrze w szkole. Wagarowanie lub nieodrabianie pracy domowej spowoduje pogorszenie stopni w szkole i może doprowadzić do wizyty opieki społecznej. No to czekam.
Stokina.
Alaga? <laughs> Jiva duh.
Machono costito.
Już jesteście przyjaciółmi. Jak szybciutko.
Lajiga?
Ale to jest flirciarz. Nie płacz, Tomek, wystarczy się wziąć za robotę. Jak ty idziesz z tym dzieckiem? Nie dostałam awansu. Ale dlaczego? Dwóch potrzebuję do awansu, a mam 6 przyjaciół. I dlaczego mam 0 urlopu? A sama cicho ma chyba z 15. Niesprawiedliwości. Poza tym, czemu jeszcze śnieg nie spadł? Muszę ustawić pogodę na śnieg. Śnieg! Jej!
Kavalokadai.
<laughs>
Exotoshi. Oh, Vinchando.
Biedni wy jesteście. Tak tutaj żyjecie sobie i pożytku z was nie ma. No, no, ładnie to wygląda. Chcę w domu choineczkę. Wybuchowe pudełko. Chcę to sprawdzić. Fajerwerki. Imprezowa niespodzianka, świąteczna, noworoczna, losowa. Aha, to jest w formie prezentu. Ile za to dałam? Chyba 150. Co? I tutaj nie było prezentu? Co to za dziadostwo? Czuję się oskamowana. Jeszcze raz. Coś tu nie działa. Odpaliśmy na ognie. Co takie coś? Ja myślałam, że to będą fajerwerki. No wiecie co? Niestety teraz sama muszę dbać o porządek tutaj. No ale ja mam kosz na śmieci, nie to co niektórzy. Nie będę pokazywać palcem. No ale jestem ciekawa, czy zginiecie od much. Ale czemu ty nie naprawisz tej wanny, tylko ścierasz tu?
Co, jesteś zadowolona z randki? Jak teraz ta świeczka fajnie wygląda. W ogóle teraz bardziej klimatycznie wygląda w zimie ten cmentarz niż w lecie. Ale tutaj wszystkie pory roku są fajne. Dobra, z dobrego serca pomyślałam, że wam przed dom też dam jakieś drzewko albo substytut tego. Ale to nie będzie byle jakie drzewo, tylko najbardziej uschnięty badyl, jaki znajdę. O nie, ale nie ma tu takich małych. Wiecie, że każda złotówka na was jest straconą złotówką? No to nie dostaniecie nic. <laughs> Kiciuś ma za mało towarzystwa. Biedny. No to wstawaj. Będziesz się zajmować kociącią.
Oh, Vagin.
On ma bardzo dużo różnych fajnych umiejętności. To ja zrobię tak. Pobierz umiejętności od Piotra. Może uda mi się od niego wziąć jeden punkt gotowania. Zawsze to coś szybciej, nie? Nie będziesz się Piotrek marnował.
Fanab.
Nie mam pojęcia, jaki punkt zdobyłam.
Kasham.
A dobra, idźcie sobie wszyscy do tej szkoły. Ja wam przyjdę łaskawie naprawić wannę. Jestem gdzieś tam w głębi duszy dobrym człowiekiem. Dobra. Chcemy, żebyś dostała awans. Strasznie tutaj ciężko się w tej dwójce robi tą karierę. Ile to trwa? Czy oni mają tu jakieś żarcie oprócz tego starego placka? Może podaj tacę chipsy. Zjedz sobie chipsy. Poprzebywamy sobie tutaj troszkę. Osiągnąć 9. poziom charyzmy. Ej, fajnie. Kreatywność i kreatywność. No, no. Ty się boisz, że Samantha umiera. Co ci po tej babie jest? Żadnego pożytku. Ona tu siedzi sobie, wywalone o jakichś chłopach myśli. Dziecko się wydziera. Idź do pracy. Zobaczę, co kot robi, gdy jestem w pracy. Śpi, leży. Idzie się bawić. On nic nie robi. To jest symulator prawdziwego kota. O, Bachor przyniósł pieniądze. Marlena zarobiła pieniądze grając na perkusji. Czyli inwestycja powoli się zwraca. O, mogę kliknąć interakcję dorośli. Więc nasz mały Alvaro będzie dorastał.
<laughs>
Lula? Lubla? Oh, Melena Kuno.
No i nie musisz chodzić do szkoły. Dobra, dorośniemy wszystkie twoje koleżaneczki. Ma aspiracje pan popularny. Chce być popularny. Magda zdobywa poziom aspiracji łobuziara. A ta taka patusiara, Celinka. Proszę bardzo, próbując ocenić ten okres mojego życia, mogę tylko powiedzieć, że było kiepskie. A te są z dobrego domu laseczki. Zbajerujemy je wszystkie. No i od razu, patrzcie, dorósł i od razu się wziął za sprzątanie. O kurcze. Dwójka dzieci dorosło. Nie mogę, dwójka dzieci dorosło i okazało się, że ich życie jest beznadziejne. Ten od razu się poszedł bić, a ta uciekła do toalety. Nie, najpierw do taty, a później do toalety. <laughs> Oni się nie lubią? Jaką ty masz dużą głowę? To jest chyba fryzura na dorosłe simy. <laughs> U Otomanów jest taki syf, że aż Kasia z grobu wstała, żeby to chyba posprzątać. Aha, ona jest agresywna przez to, że sobie w szkole nie poradziła, nie? No ładnie, przez to, że się Kaśka wydziera, to wszystkich pobudziła. Ten wzdycha, bo nie poszedł na studia. Czemu ona zamiast rozdzielić te dzieci, to <laughs> im kibicuje? Wiem co ja zrobię. Zadzwoń i zaproś na randkę. Do Marleny przyszedł już dealer. Nie myśl, że nie dostrzegliśmy twojego entuzjazmu wobec gier, Marlena. Oto twoja mała nagroda. Odwiedź genialne gry, gdzie najważniejsze jest granie. Jak się to zaczyna? Przedmieście. Tu są chyba jakieś jacuzzi. Co? Ja myślałam, że to będą jacuzzi, a tu są baseny. No dość biednie tu jak na razie jest. Teraz mnie każdy będzie kochał.
Eblada.
No, jesteś na randce, a ty myślisz o tym, żeby się pouczyć. Nie ma tu nawet żadnej przymierzalni ani miejsca, gdzie można by zrobić jakieś barabara. Nawet łóżka tu nie ma. Beznadziejna jest ta parcela. To możemy pojechać gdzieś indziej.
Jednak wychodzimy. Idziemy na termy, ziomek. Ej, Celinka to jest ta dziewczyna Dawida. I ona się na mnie ślini. Zaproponuj zmianę stylu za darmo. Zmień własny styl. Zrobię sobie nowego fryza.
Blasroompic. Ipstalavan, Ishabalo.
To jest fryzurka Fluffy. O kurczę, ale fajnie. A po prostu ja może mam ładną simkę, to może dlatego. Ona we wszystkim teraz dobrze będzie wyglądać. Ona wygląda jak, słuchajcie, taki NPC z Metina, no bez kitu.
Ooh, Renick, how's a prune?
Aha, podoba się. Zrobimy glow up gościowi?
Grau, Fabadasm.
Ona ma ładniejszy fryz niż ja.
Winfo Willow.
Jej to pasuje.
Ooh, Lara. Blah blah.
<laughs> Wyglądasz jak szczeniaczek. Chcesz barabara? Tutaj teraz? Dobra wiedźma przyszła. Tylko gdzie by tu to... W jacuzzi. Tylko musimy razem iść. O, co ona robi?
Lisa.
Jak to pięknie się zrobiło. Co ona czaruje? Koteczka. Ja chcę być dobrą czarownicą. To jest mój cel. Jak on się tu przyłączy, to zrobimy barabara, tylko ją wywalimy.
Aloshana Fraku?
La bla bla.
Felicia Tobias.
Przechodzimy do rzeczy. No, to jest porządna randka.
Wow. Ookie, ookie.
Czy uda mi się zrobić z tego randkę marzeń? Jeszcze minuta, niecała. A i to jest jakieś fatum. Znowu jest burza, kiedy oni są w jacuzzi. Wow, jest, udało się. Randka marzeń. Jeszcze on raz chce barabara. Miał być śnieg. Nikczemny szarlatan. Kto to jest? Wyjaśni mi to ktoś. Co to jest za chłop? Jest na każdej parceli. Tutaj pojawiła się teraz jakaś muzyczka, kiedy on przylazł. A tutaj jeszcze jest Stefcia. Zagajnik. Aha, randka się przedłużyła ze względu na to, że była wspaniała. No, to zabalujcie jeszcze raz.
Faso? What's that? <laughs> Here we. Huh? What?
Co on tworzy? On chyba handluje ludźmi.
Bebe.
To było najlepsze spotkanie w całym moim życiu. Zadzwoń do mnie jeszcze, bardzo tego chcę. Wszystkie potrzeby mi się dzięki temu naładowały. No to idę w inne miejsce teraz. Albo lepiej, ja wiem, co ja zrobię. Ja wracam do domu. Masz komórkę, wyciągaj ją z gaci i dzwoń.
Oh, Manana.
Ojeju, jak on mnie kocha. Wystarczyło się wypsikać jakimś perfumem za 2 złote. Prowadzę własny interes i bardzo przydałby nam się sprytny sim, taki jak ty do pomocy, Alex. Oceanografia. Chcesz zacząć pracować dla mnie w tej karierze na stanowisku asystentka badań nad wszami <laughs> Przepraszam. Asystentka badań nad wszami morskimi? Kurczę. No ale ona chciała zostać ministrem edukacji. Ale oceanografia jest chyba lepiej płatna. Dobra, zaryzykuję. A ile będę zarabiać? Ile? Tak mało? Ja mam to gdzieś, słuchajcie, straciłam dobrą pracę. O nie. Będę badać wszy morskie. A mogłam zostać ministrem edukacji. Zgodziłam się na jakieś frajerstwo za 300 złotych. Zarabiałam po 1500 dziennie. Dramat. Ja nie chcę. No ale dobra, posiedzę tam 3 dni w tej robocie i zobaczymy, czy będę więcej zarabiać. Co? Znajomienie się z muzyką i tańcem? Gdzie ty muzykujesz i gdzie ty tańczysz? Mam nadzieję, że nie u mnie w domu.
Kermantin.
Co? To było naprawdę fantastyczne spotkanie. Chcę upamiętnić je podarunkiem dla ciebie. Teleskop Czarna Dziura E3 to coś dla ciebie. Tutaj, pod drzwiami. Super, ale ja już taki mam. No ale w sumie... Dostałam 2000 simoleonów za to, że... No nie chcę nazywać rzeczy po imieniu. Ale weź tak hipotetycznie, że to mój chłopak. Mogę włączyć tą choinkę? Ja myślałam, że ona już taka jest. <laughs> Podżera z lodówki. Przecież możesz sobie coś zjeść. Ja się zastanawiam nad tym, czy sobie nie zamówić jeszcze raz tego Chińczyka, bo on był spoko. Bo ten tort to taki niezbyt zapychający. Nie no, co ty, kuchenkę mi niszczysz?
Blorb. Blorb phobin.
Jakiś bachor jest głodny. E? Zjedz przekąskę czy ciasteczka. O Boże, ale oni mają ciężkie życie wszyscy. Te dzieci są niewyspane, głodne, siedzą tu w syfie i jedzą chipsy i ciastka. To ty nie idź do pracy. Samantha poszła do roboty, no ja pierdzielę. Jak? Czemu? Masz jeszcze 13 dni urlopu. Nie dopilnowałam jej. Może powinnam ją zamknąć i przetrzymywać jako zakładnika, który będzie zarabiał sam na siebie.
Co za degradacja. O, tu jest jeszcze bukiet róż. Bukiet z liścikiem za najlepszą randkę. No to ja sobie tutaj to postawię na komódce w sypialni. O, ten też mogę tu położyć, a wcześniej chyba nie mogłam. A to jest jeszcze jego fota, widzicie to? Aha, bo ja już nie mam tych małych dzieci i one nie mam gdzie spać. Teraz się kapnęłam, przecież mogę sprzedać te łóżeczka. Ten nocnik też. Królika tu zostawię, bo one nie mają łóżek. A dobra, będziecie mieli tyle, mnie to nie obchodzi. Tomek fatalnie już radzi sobie w szkole, to już nie jest źle.
Plaza Nublo.
Czy ty milionerką jesteś, czy co? Udało mi się zarobić 5000 simoleonów. Mhm. O kurde! Tak, choinka mi się pali. O nie, a to są drzwi zamknięte. Kto mi to teraz zgasi? Kot mi się spali. Pomocy! Otwórz zamek. Piotrek, leć to gasić. Chałupa mi się pali. Pomocy. Nie. Dobrze, że ktoś tutaj w domu był. Dobra, wypadł stąd. Opanowana sytuacja. Zamknij na klucz. Wstęp tylko dla mnie. Aha, drzwi otworzyłam, a wy już od razu. Wynocha mi stąd! Ty też. Sio! Już do mojego łóżka się pchają. Zatrzasnęłam Piotrka w domu, ale dostałam awans. Alex awansuje na stanowisko mistrzyni nurkowania. Badaj głębiny w poszukiwaniu dawno zaginionych reliktów. O, i zarabia szukając skarbów. Otwórz zamek. Trzeba tego nieroba wypuścić. Wynocha stąd. Ale teraz zarabia dzisiaj 325 i premia.
Ah, Vapi.
No to nawet nieźle. Czekaj, chciałam przeczytać sobie, co jest napisane na karteczce. Do Sima Alex, któż by powiedział, że Simowie jak my mogą tak cudownie spędzać czas ze sobą. Teraz w mych myślach jesteś tylko ty, chcę wąchać te kwiaty tylko z tobą. Wow, to niezwykłe. Ta choinka już chyba nie będzie świeciła. A ciężko jest zrobić święta jakiekolwiek. A teraz już nie ma płaczących dzieci, więc możecie się wyspać. Oni śpią za dnia, bo w nocy nie mogą, bo straszy. No tak. Jesteś zakochana w Samancie. Ja o tym zapomniałam. Dlatego ty się boisz, że ona umrze, bo ty ją kochasz. Nasza ostatnia randka była cudowna. Chcesz spędzić ze mną następną randkę w miejscu zwanym Przedmieście? A zobaczymy. A to nie chcę. Myślałam, że on wybierze parcelę. A to trzeba koteczkiem się pobawić. Co? Lepiej się pospiesz i wyrusz na parcelę. Tristan nie będzie czekał wiecznie, ale ja dałam... Ja skreśliłam to. Jak ja mam teraz iść na tą parcelę? A tu ona śpi dalej na tym mrozie.
Alicja. A ty gdzie się szwędasz? Nie mogę wierzyć, że wystawiasz mnie do wiatru. Nikt więcej do mnie nie dzwoni. Ale przecież ja tylko... Ja nawet nie wiem, gdzie miałam jechać. A co by było, gdybym otomanom dała taką choinkę? Zjaraliby się tam wszyscy? Czy opanowaliby to? Dobra, to kupuję im taką choinkę też. Ale to sprawdzimy sobie w następnej części. Zapraszam na poprzednie odcinki. No i do następnego. Cześć!